Kalimera, witam wszystkich. Mamy bardzo piękny, słoneczny i ciepły zimowy dzień styczniowy na Krecie. Zakładam z powrotem okulary ze względu na to, że dzisiaj bardzo łzawią mi oczy. A mam problem z oczami, ponieważ nad Kretę nadciągnął bardzo ciepły front z południa, który niesie ze sobą różne dziwne cząstki, pewnie również alergiczne. Z czym ja mam zazwyczaj problem, kiedy właśnie te południowe fronty się tutaj nad Kretą pojawiają. Ten front właśnie spowodował taką iście wiosenną temperaturę, prawda, w styczniu tutaj, kiedy wiem, że u Was będzie panowała bestia z północy, ze wschodu. U nas panuje bardzo ciepły front z południa. Nie jedziemy natomiast dzisiaj ani plażować, ani się smażyć, ani pływać, ponieważ jest zima. Zabieram Was do miejsca, gdzie zazwyczaj jeździmy zimą. A gdzie? Już Wam pokażę.
Anogia to bardzo, ale to bardzo specyficzna wieś, leżąca w samym sercu Krety. Jest nie tylko miejscem narodzin najsłynniejszych kreteńskich muzyków z rodu Xilouris, ale również miejscem, które jest swoistym kryminalnym półświatkiem Krety. W Anogia bardzo wielu mieszkańców posiada spore ilości nielegalnej broni, a sama wieś i jej okolice słyną z nielegalnych upraw zielonego zioła, którego nazwy nie wolno mi tutaj wymienić, oraz z historycznych już obław policyjnych spowodowanych wendetami oraz handlem nielegalnymi towarami. Ale o tym wszystkim opowiem Wam w zupełnie innym odcinku. Do Anogia przyjeżdżamy kilkukrotnie każdej zimy celem zjedzenia przepysznych kreteńskich potraw w jednej z wielu tutejszych tawern. Niestety, w tym roku ze względu na lockdown nie możemy delektować się pyszną tradycyjną kuchnią kreteńską z widokiem na ośnieżony Psiloritis. Mimo to, aby zabić monotonię lockdownu, postanowiliśmy wybrać się w te strony pod górskie ośnieżone szczyty, a przy okazji to dobry moment, aby pokazać Wam jedną z bardzo ważnych kreteńskich jaskiń. Po drodze do Ideon Andron, bo to właśnie tam zmierzamy, zrobimy mały postój przy płaskowyżu Nida. Ta piękna dolina znajduje się na wysokości 1400 metrów nad poziomem morza. I to właśnie stąd rozpoczyna się słynny szlak na najwyższy szczyt Krety, Timios Stavros na górze Psiloritis.
Jaskinia Ideon Andron jest umiejscowiona na wschodnim zboczu góry Psiloritis na wysokości 1538 metrów nad poziomem morza. Jaskinia nie jest żadnym geologicznym skarbem, natomiast jej historyczne i kulturowe wartości są nieocenione. Według mitu o narodzinach Zeusa wyrocznia oznajmiła, iż syn Kronosa i Rei przejmie władzę od ojca, który wówczas był największym z bogów. Aby temu zapobiec, Kronos pożerał wszystkie dzieci, które na świat wydała Reja. Kiedy w jaskini Diktion na świat przyszedł Zeus, Reja postanowiła ocalić go przed pożarciem przez Kronosa. Zamiast małego Zeusa podała Kronosowi kamień owinięty jak niemowlę. Kronos pożarł kamień, a Reja przyniosła Zeusa z jaskini Diktion do Ideon Andron, gdzie ukryła syna. Wejścia do jaskini strzegli rdzenni kreteńscy wojownicy Kurites. Gdy mały Zeus płakał, Kurites uderzali głośno w swoje tarcze, dzięki czemu Kronos nie słyszał płaczu Zeusa. Według innej wersji tego mitu, gdy Zeus płakał, Kurites tańczyli bardzo szybki taniec, podczas którego ich zbroje wydawały głośny, brzęczący dźwięk. Od tego tańca miał wziąć swoje korzenie tradycyjny kreteński taniec o nazwie Pentozalis. Zamieszkująca jaskinię nimfa Melissa podjęła się wychowania Zeusa, a mityczna koza Almatea karmiła Zeusa swoim mlekiem. Gdy Zeus dorósł, odebrał władzę ojcu Kronosowi, a słowa wyroczni wypełniły się. Wykopaliska archeologiczne z XIX i XX wieku potwierdzają, iż jaskinia Ideon Andron była najważniejszą jaskinią na Krecie, miejscem kultu dedykowanym Zeusowi aż do czasów rzymskich. Zanim jednak jaskinia stała się miejscem kultu Zeusa, Minojczycy czcili tam innego, nieznanego z imienia boga urodzaju. Fun fact! W jaskini tej swoją inicjację przeszli Platon i Pitagoras, gdyż była to jaskinia święta, w której miały miejsca inicjacje i oczyszczenia. Zdarzenie to w swoich dziełach opisał Platon. Zimą w jaskini panuje bardzo niska temperatura oraz ogromna wilgotność, co zupełnie nie przeszkadza gołębiom, które w najlepsze pomieszkują tuż pod sklepieniem jaskini.
Czy warto się tutaj wybrać? Oczywiście, że warto się tutaj wybrać. Jest to dość specyficzna jaskinia, ciekawa. Nie wiem, jak wygląda tutaj zwiedzanie tej jaskini w sezonie tak naprawdę. Natomiast jeżeli wybieracie się tutaj poza sezonem, zaopatrzcie się koniecznie we własne latarki, ponieważ cała ta głęboka część właśnie jaskini Ideon Andron niestety nie jest podświetlona poza sezonem turystycznym. No przecież komu tutaj przeszłoby przez głowę, że ktoś lokalny mógłby chcieć przyjechać i zwiedzić tą jaskinię, a nie tylko turyści. No ale to już jest któryś z kolei przypadek, gdzie właśnie spotykam się z czymś takim, że jaskinia lub też jakiś obiekt jest przygotowany do zwiedzenia tylko i wyłącznie w ścisłym sezonie turystycznym. A poza sezonem dla lokalsów, no po co?
Jeżeli kogoś naszłaby chęć pojeżdżenia wagonikiem, to uprzedzam, że się nie da, bo wagoniki stanowią część ekspozycji i są na stałe przymocowane do torów. Po wizycie w jaskini warto podejść kawałek wyżej szlakiem prowadzącym na szczyt Psiloritis i ponapawać się widokami na Dolinę Nida. Jeżeli natomiast najdzie Was ochota na zdobycie najwyższego szczytu Krety, to rozpocznijcie trasę jeszcze przed świtem, najlepiej w okresie letnim, kiedy na górze nie zalega już śnieg.
Jeżeli chcecie na chwilę podczas swoich wakacyjnych urlopów oderwać się od plaży i od morza, to taka powiedzmy półdniowa, jednodniowa wyprawa właśnie w te górskie strony, tutaj pod Psiloritis, czy też do jaskini Zeusa, to jest bardzo dobry pomysł na taką wyprawę, a widoki zarówno zimą, wiosną, jesienią, jak i latem, przede wszystkim tej tutaj doliny, która znajduje się pod szczytami gór, jest zapierający dech w piersiach, także naprawdę, naprawdę polecam, jeżeli poszukujecie właśnie alternatywy dla plaży i morza.
Płaskowyż Nida to również część geograficznego parku UNESCO. Występuje tu kilka gatunków roślin pod ścisłą ochroną, dlatego uważajcie, aby niczego nie zdeptać, nie zrywać tutaj kwiatów lub przez przypadek nie zasypać mysiej norki.
Ponieważ na pobyt poza domem w SMS-owej opcji przepustki na aktywność fizyczną mamy według wytycznych tylko 1,5 godziny, musimy już wracać w stronę Heraklionu, ale przed powrotem do domu zabiorę Was jeszcze w jedno miejsce. Opuszczamy więc okolice Anogia i płaskowyżu Nida, kierując się na Heraklion. Za chwilę jednak zobaczycie na ekranie współrzędne geograficzne, które warto zachować, jeżeli w to lato będziecie chcieli odwiedzić tradycyjną kreteńską wioskę, która poza byciem wioską jest również małym rezortem turystycznym. Witajcie w Arolithos, w miejscu znajdującym się pośrodku niczego, które jednak może wnieść sporo radości do waszych wakacyjnych wojaży, szczególnie jeżeli podróżujecie z dziećmi. Arolithos to przede wszystkim hotel imitujący tradycyjną kreteńską wioskę, który powstał dzięki idei Kreteńczyka pana Salustrosa, który w tym hotelu chciał zamknąć swoje wspomnienia z dzieciństwa, które przeżył w tradycyjnej wsi. I tak właśnie w latach 80. powstała kreteńska wioska i hotel Arolithos, a na terenie kompleksu odnajdziecie tradycyjną piekarnię, sklepiki i warsztaty z kreteńskim rękodziełem, typowe wiejskie kafenio, mały kościółek, tradycyjną tawernę oraz plac i scenę, na których odbywają się występy kreteńskich zespołów muzycznych i tanecznych. W Arolithos znajduje się również Muzeum Historyczne i Sztuki Folkowej. Urządzane są tutaj również warsztaty kulinarne dla dorosłych i dla dzieci. Pośrodku wioski stoi basen, który bardzo umila gościom gorące letnie dni, a dla wszystkich miłośników romantycznego fotografowania kreteńskich drzwi mam dobrą wiadomość. Znajdziecie tutaj ponad 20 bardzo fotogenicznych drzwi w różnych kolorach. Wszystkie przedmioty wchodzące w skład zarówno wyposażenia hotelowego, jak i urządzenia przemysłowe to oryginały pochodzące z sąsiadujących kreteńskich wiosek. Oczywiście teraz podczas lockdownu wioska nie funkcjonuje. Na chwilę do warsztatu ceramicznego wpadła jego właścicielka i potwierdziła, że hotel przyjmuje rezerwacje na lato 2021. Natomiast żeby zwiedzić wioskę, wcale nie musicie bukować pobytu w hotelu, bo Arolithos funkcjonuje jak normalna, niezależna wieś. Miłośnicy kotów i psów również się ucieszą, ponieważ Arolithos jest wioską kocią z jednym psim opiekunem. Bardzo chciałabym pokazać Wam to miejsce od środka, kiedy wśród wąskich uliczek będą się niosły dźwięki kreteńskiej muzyki oraz zapachy świeżo wypieczonego chleba oraz tradycyjnych kreteńskich przysmaków.
Jeżeli więc chcecie, abym wróciła tutaj z kamerą, kiedy miejsce to znowu będzie tętniło życiem, to zostawcie kciuk w górę lub napiszcie mi o tym w komentarzu pod filmem. Może uda mi się wpaść tutaj na zajęcia kulinarne lub po prostu na tradycyjne zakupy rękodzieła i pyszną kolację.
Bardzo bym chciała pokazać Wam tą wioskę i jak wygląda ona, kiedy żyje. No niestety mamy lockdown, więc nie mogę tego zrobić, aczkolwiek chcę Wam pokazać to miejsce, abyście mogli tutaj przyjechać w kolejnym sezonie i zobaczyć, jak pięknie, kolorowo i tradycyjnie jest tutaj zazwyczaj, kiedy nie ma lockdownu i żadnych obostrzeń.
Link do Arolithos znajdziecie w opisie pod filmem. Rezerwacja noclegów jest też możliwa na platformach takich jak booking.com czy też hotels.com. Ja tymczasem żegnam się z Wami i uciekam montować kolejne vlogi. Do zobaczenia i do usłyszenia następnym razem. Pa!
One comes around one today. They don't see things the same. Two over two out the door. Then you have magic. One comes around one today. They don't see things the same.